Witam na ostatnim odcinku na moim kanale. Przyszedłem zobaczyć, czy są gołębie od Ziutka, ale to trochę minęło, więc ich nie ma. Nie wiem, nie spojrzałem, ale Ziutek był wczoraj i już ich nie ma. Ale za to jest dalej jeden pocztowy. Sorki, sorki za te trzęsę ręką na odcinkach. No, tutaj siedzi pocztowy. Tam pod nim młody siedzi na bramie. O, Ziutek przyszedł, Ziutek przyszedł. Witam. Jest moja też siostra. Tutaj Ziu...
Mogę ci pokazać.
Ziutek, pokaż, co to jest za jakiś temat. O kur... Czekaj. Nawet o.
Krymkopawik. Wziąłem.
Krymkopawik.
Samica.
O.
Oczko ma ładne.
No. Ziut, Ziutek, Ziut. Ziutka pokażę wam. No co tu zje jeszcze, jakie masz?
Tędy możesz pokazać.
No ten pokażemy dziurą. O. Trochę nie widać, Ziutek wyciąga gołębia, próbuje wyciągnąć.
Ło!
O.
Wywrotowiec, samiec. On ma parę, wziąłem go. Kurczę raz. Pióro mu chyba w ogonie wyrwałem, jak go łapałem.
Aha.
Już mi znowu na górę chcieli.
What?
Jeszcze białe.
Samica wziąłem tego.
Jeszcze...
Nie wiem, czy coś widać. Nie wiem, coś tam widać.
Ona tu już była.
No, to to już znany.
Ona ma żółtą obrączkę, o kurde, to i ta.
No, tak.
Dobra, idziemy.
Znowu trzy gołębie nowe.
Tego mewko boka jednego to ja wczoraj zabrał. Chodzę do wory.
No.
Patrzę, niesie coś.
Ja z mamą widziałam takiego gołębia, co miał obrączkę na nodze. No tam za magazyn.
Narzędzie zbrodni.
Co?
Za magazynkami, tam do tej takiej...
Pocztowy jeden został złapany.
No, tam leciał ten petaczek z
Dobra. Idziemy na górę. Wszedłem na górę.
O koty.
No, ja tutaj idę zobaczyć, Ziutek.
To tu bierze, żeby nie spajać.
Może tu gdzie koty są? Właśnie ich nie widać.
No ja dopiero szedłem.
Patrz, patrz. Tutaj już jest ten gniazdo, to trzeba dziadkowi powiedzieć.
Koty tu są.
Koty, ale gniazdo też może być gdzie myszy. Bo te ciuki już trochę tutaj są.
Kolorowe koty jeszcze tutaj są.
Mhm. Są tu koty.
Za niedługo będzie odcinek. Może nawet i teraz coś dogram, że siano kosy, siano zbiory będą. Będzie, będzie gazowany ciągle. Tylko to się będzie. Także zobaczmy, co tu dzisiaj mamy. Żadnych zmian.
Jak żadnych zmian? Jajka są.
Gdzie? A no jajka są, patrzcie. Są tam przy wejściu. Jest jeden. Para, no. Drugi. Przyszedł. No i teraz, teraz trzeci. I wszystkie są. Siedzą, mają jeść jeszcze tylko im tak. Wody przynieść w takim czymś. Tym, w kafelku.
No.
Może ich będzie git. No.
Tylko ty tutaj nie uciekaj, ty, bo ja widzę, że ty się już patrzysz, tutaj uciekaj. Idź tam dalej, jest już.
No. Się czai, patrz jak się czai. O. U Ziutka dobiliście dziewięćdziesiąt subskrypcji. U mnie już niedaleko do tego, bo trzy subskrypcje zostały. No. Także pamiętajcie, że na sto subskrypcji specjalny film będzie. A Ziutek już nie wiem, które pudełko przynosi, czy to, czy to zabrałeś?
To samo.
Zabrałeś pudełko.
To samo co wcześniej w sumie.
No, a co z tamtymi pudełkami? Co są tu w budce?
Babcia ich chyba dalej nie zobaczyła.
No daj, nie widzi, bo na razie nie ma co trzymać w tej budce i...
Śniło mi się, że do babci przyleciał kogut. Naprawdę.
Kogut przyleci. O, tutaj gniazdo, tam drugie było. Teraz trzecie tam się buduje.
Tam mają gniazdo.
No, chyba niedawno zniosło to jajko.
Gdzie są te kotki?
No dobra.
Tam łażą. No ja ostatnio jak przyszłem, to tutaj już jajko jedno było.
Dobra.
Wtedy.
Dobra, idziemy na dwór. Jestem już na dworze. I tak z Ziutkiem wyszliśmy. I patrzymy się na gołębie. I coś nam tu nie tak. Więcej gołębi jest. Dziewięć. Policzyłem. Żeby nie było, policzyłem. Patrzcie, tu dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ja nie mogę. Gołębi więcej.
Głębi więcej, coraz więcej się teraz robi.
O!
Patrz.
Nie.
O. Już wygania. O to jeden.
No a sam jest jej? I co, jest ta samica czubata?
A to jeden. O, patrz, patrz, paruje. Już chce się parować.
I co, jest ta samica czubata?
No.
Nie ma?
Jest!
Jest.
Zaszła. Zaszła, bo widziałem, że tam jakiś szary się kręci. Nie ten czarny, ten twój, bo bym widział, że to jakiś czarny, ale szary jakiś.
Nie rób tak kolana.
Właśnie.
Ale to fajne jest.
To tutaj samica.
Gdzie?
Tam.
A nie mogę tam?
No to już
Mam niezły plan. Dlatego rzucam się tam.
O, wyleciał jej samiec. Ale by było, jakby został fajnie.
Nie.
W końcu jakieś gołębie u dziadka zostało.
Nieważne.
Zawsze to spokojnie jest, a teraz moja siostra przyszła i rzuca kamykami.
No. Kamieniami rzucają, kamieniami rzucają. Nie rzucaj kamieniami, bo zaraz dziadkowi rzucisz kamień. W dziurę zrobisz.
Właśnie. No. Idę z drugiej strony, zobaczę.
O, idzie. Gdzie jest jedna? Tu mruru. Oj tak. Już pokażę.
No, próbuję wyjść, a on jej nie daje. O, prób... Wychodzi. Zagląda, zagląda na dwór. O. I wyszła. O, i ty za nią jeszcze jesteś. Zerwała się, teraz będzie latać. Patrz, poleciała z tamtej strony na dach. Idę zobaczę.
Mm.
O, gołębie się ruszyły.
Poleciała. O, Patryk jest. Tam poleciała.
Leci. I tu głębiej i resztę gdzieś tam lata.
O, tu jest. Leci.
Tu! To znaczy gdzie?
Tam poleciało.
No tam właśnie lata.
O, no. Latają. Tam latają, tutaj siedzą. O, leci.
O.
Nie wiem, czy widać.
Poszła w geny po pawiku. Tutaj co był.
Zaraz poleci. Znajdzie kierunek i poleci.
Tak, ona już sobie klaszcze tam.
O, ląduje. Lądować już tak.
No.
Ale tu gdzieś jeszcze dwa tak latają. Patrz.
No to ten pocztowy i ten młody dziadka chyba. Ty. Nie.
Patrz. Dwa, cztery, pięć, sześć, siedem.
I bo te dwa młode siedzą, no nie? To był chyba gołąb do dziadka.
O, patrz, patrz, jaskółka la, lata z tą. Za nią lata.
To był chyba... To był chyba jeszcze jeden gołąb do dziadka przyleciał.
Poleciała na dwójkę.
No. A ci los jak gołębie latają teraz. Ruch u dziadka się nareszcie zrobił.
Może to z któryś pocztowych, co mi ostatnio wleciał?
Nie wiem, ale latają. Zaraz jak się...
Jakieś siwe dwa.
Jak, jak siądą, to zobaczymy. Może ich jakoś wspomożemy, żeby siadł.
Można?
Można, można.
O, zerwały się te też. Kosz.
O, ale klaszcze. Zbieraczka. Dura. Zbieraczka. O, tam lecą, lecą, lecą do nich. Ale teraz słońce świeci.
Ty to jakiś kolorowy? Nie, siwy pocztowy jeszcze tam jest.
No.
Dwa pocztowe przyleciały.
Dobra. Przyleci. Siądą, zobaczymy i wam pokażemy. No. Jesteśmy po krótkiej przerwie.
Gołębi gołąb do dziadka przyleciał.
Jest, siedzi tu...
O, ten siwy chyba.
Tutaj.
Bo to to jest ten dziadka młody.
O, patrz. To chyba samica. O, jeszcze twoje latają.
No.
Tam wysoko.
Ciekawe, gdzie tamten czerwono-biały. Ty, u mnie był ostatnio taki też podobny, ale to było parę tygodni temu.
No, patrz, jak wszystkie się pchają teraz tam do niego.
Może samica.
Wszystkie w jednym. Kurde, na takim przybliżeniu tak mi się ręka trzęsie.
No.
Tu jeden siedzi. O, mało baterii mam procent. Tak długi to odcinek już nie będzie. No. To tyle, nic nie zostało od Ziutka, co przywiózł.
A kto powiedział?
Może, może jeszcze siądą, bo tam, tam la, lata jeden i gdzieś też biały tam poleciał z nim.
Tam jeszcze lata jeden. No i już pewnie do domu poleciał.
No.
O, leci.
I, i, i tutaj jeden od dziadka siedzi. Tam reszta.
Ty, a ten w rynnie? To nie w rynnie siedzi.
W rynnie to też pewnie coś siedzi. Ten jeden gąbczun tam zawsze siedzi, ale tutaj jeden siedzi dziadko.
Patrz, jaka kaczora gonią.
Tak.
To ten biały.
Kaczory się biją.
Dawaj go na rosół.
Dobra. To tyle z tego odcinka. Taki krótki odcinek o gołębiach. O nowych gołębiach. Od Ziutka da, dla dziadka. No. Taki krótki odcinek.
A może coś jeszcze się będzie działo. Coś dobrze.
Nie wiem. Może nagram na później.
Tomek kupił mi traktor.
Dobra, na razie. Do następnego odcinka może. No.